Cześć! Ten podcast jest dla Ciebie, jeśli masz w domu dziecko, które siada do nauki, siedzi długo. Efekty są, jakby ich nie było. Patrzysz, jak wkuwa. Przepisuje notatki. Czyta rozdział po raz piąty. A potem jedynka. Kolejna. I smutek w oczach. Uczyłem się, naprawdę. Mówi. A ty nie wiesz, co powiedzieć. Z jednej strony chcesz wspierać. Z drugiej czujesz frustrację. Bo przecież poświęca czas, a nie ma wyników. Dziś chcę ci powiedzieć jedno. To nie znaczy, że twoje dziecko się nie nadaje. To znaczy, że nikt go jeszcze nie nauczył, jak się skutecznie uczyć. Bo, uwaga, uczenie się to nie jest coś, co się wie z automatu. To umiejętność. Taka sama, jak jazda na rowerze czy pływanie. I tak jak dziecko potrzebuje kółek bocznych albo ręki rodzica, by nauczyć się jeździć. Tak samo potrzebuje strategii, narzędzi i przewodnika, by nauczyć się uczyć. Oto, co możesz zrobić, gdy widzisz, że nauka trwa długo, a efektów brak. Pierwsze sprawdź, jak dziecko się uczy. Czy tylko czyta? Przepisuje? Wkuwa na pamięć? To nieskuteczne metody. Zaproponuj coś innego. Mapy myśli, fiszki, pytania, tłumaczenie na głos. Czasem wystarczy zmiana sposobu, by zmieniły się wyniki. Drugie, naucz je robić przerwy. Długie godziny bez odpoczynku to droga do zmęczenia, nie do zapamiętywania. Lepiej uczyć się krócej, ale intensywniej, na przykład 25 minut nauki, 5 minut przerwy. To tak zwana technika Pomodoro, prosta, ale bardzo skuteczna. Trzecie, pokaż, że wynik nie zawsze odzwierciedla wysiłek. Niech dziecko wie, że jego wartość nie zależy od ocen. Ale też nie zostawiaj go samego z bezsilnością. Zapytaj, czego teraz najbardziej potrzebujesz, żeby lepiej zrozumieć? Może odpowiedź brzmi, kogoś, kto mi spokojnie wytłumaczy. I wtedy możesz zwrócić się do nas. W naszej ekipie korepetytorów online uczymy nie tylko przedmiotów. Uczymy uczenia się. Pokazujemy dziecku, że może szybciej, skuteczniej, zrozumiałe i bez presji. Bo czasem jedno spotkanie z kimś, kto wie, jak pracować z trudnością, zmienia więcej niż 10 godzin samodzielnej męki. Twoje dziecko nie potrzebuje więcej siedzenia. Potrzebuje lepszych narzędzi, spokoju i wiary w siebie. A ty jesteś jego przewodnikiem, nie od wzorów i dat, ale od tego, żeby nie straciło poczucia, że da się.
Że warto. Jeśli czujesz, że twoje dziecko potrzebuje więcej wsparcia, niż jesteś w stanie dać mu samodzielnie, pamiętaj, że możecie skorzystać z naszych korepetycji online z różnych przedmiotów. Ciepłych, empatycznych i dostosowanych do jego tempa. Bo nauka może być spokojniejsza, kiedy nie jesteście w tym sami. Do usłyszenia jutro.